Faktycznie.
Ale na linii mamy teraz legendę Amadeusz Ferrari. Halo, halo.
No jestem, jestem.
Cześć, cześć Amadeuszu.
Słucham was.
Ja mam do ciebie pytanie.
A Madi teraz gra, kurwa, wczoraj go oglądałem. Ile masz w żetonach?
No nie, no dzisiaj był finałowy, ostatnie dwadzieścia cztery osoby, tam odpadłem na około dwudziestym miejscu, wiesz, już wylądowałem w Polsce jakieś pół godziny temu.
Aha. Kurwa, wczoraj miałeś od chuja tych żetonów, oglądałem wieczorem nawet.
No kurwa, niestety, ale było blisko, otarłem się, tam wygrałem z dziesięć koła złoty, trochę więcej, no.
Amadi, ja mam, ja mam do ciebie pytanie o potencjalną walkę z Alanem Kwiecińskim, który,
Który jest tu z nami.
No.
który jest tutaj z nami, nazywał cię dzisiaj farmazonem, jechał z tobą.
No. No ja go zwykłą szmatą, co się kurwa bez, nie, nie potrafi, tylko niech mi da dokończyć tam, y, zwykłą szmatą, co jakoś nie potrafi y, wywiązać się z własnych słów, co tak opowiadał, że jak mnie spotka, to wyliściuje czy coś, a siedział kurwa grzecznie na piździe, jak król przychodził ostatnio na nagrywkach obok. I, no i, no i tyle, no. Król jest wielu, imperator jest jeden, także Alan to jest zwykły lamus, zwykły farmazon, mogę mu naszczać tej kurwie do mordy.
To dawaj, kurwo, szmato, ty zajebana, ty prostytutko jebana, kutasie zajebany.
Nigdy nie będzie, nigdy, kurwo, daj mi dokończyć, śmieciu pierdolony.
Zobaczymy, czy taki będzie, jak się zobaczymy, kurwa.
No zobaczymy, kurwa.
Za każdym razem, jak przechodzisz, to kurwa głowa w dół, szmatławcu zajebany, ty, ruro do szczania, ty, kurwa, flecie zajebany, ty, kurwa, kondonie, ty nadmuchany.
No dobra, to nawet nie zawalczysz na tej gali, nawet na tej gali, kurwa, nie zawalczysz. Pelu pierdolony. Już kurwa wydymasz dupko.
Ja się dziwię, kurwa, że taką kurwę jeszcze trzymają w tej federacji, kurwa, zasikaną, kurwa, szmatę, ty.
Śmieciu pierdolony. Słuchaj mnie. Ale jak dzwonicie do mnie, to chociaż się dajcie, kurwa,
Kurwa.
Tak.
wypowiedzieć. Powiem tak.
Kurwa, flecie zajebany.
Pomówił mnie dziwka
Czekaj, czekaj, Alan, czekaj.
Czekaj, Alan.
jebana,
Wystawię cię tylko na ulicę, ty
Alan.
pomówiła mnie o być...
kurwo jebana, ty.
O ty kurwa śmieciu pierdolony.
Na ulicę cię tylko, kurwa, wystawić, szmato.
Pomówił mnie śmieciarz o bycie kurwa nożownikiem, no to co mam da? To ktoś mnie pomówił później o bycie gwałcicielem, o bycie pedofilem i co, jak ktoś mnie będzie o takie coś to dawać, dawać mu walkę, nigdy temu śmieciowi za żadne pieniądze nie dam w oktagonie zarobić.
No.
A jak mnie spotkasz, to to szczeknij. Czemu nie masz odwagi szczeknąć, tylko szczekasz przed kamerami?
To ty, kurwa, głowę w dół cały czas, kurwa, dajesz. Peda...
Kurwa, jaką głowę w dół, jak patrzyłem kiepie na ciebie jeden fałszywy ruch i bym cię rozjebał na miejscu.
Kurwa, cioto zajebana.
Ty kurwa prostytutko pierdolona, własne gówno.
Zesrałby się, ty, kurwa, jak ty trafić nawet, kurwa, z metra, nie potrafiłeś arka, kurwa. Człowieku, wymachujesz tymi, kurwa, wiatrakami, człowieku, tymi, kurwa, grabiami krzywymi, ty nawet, kurwa, nie potrafisz trafić, kurwa.
Ty kurwa. Dobrze, kurwa, pewnie za, zaplułeś tam wszystkich dookoła.
Kurwa. No, weź, ty, kurwa.
Weź, chłopie, wywiąż się ze swoich słów, bo ja to mówię rody.
Flecie zajebany, ty, kurwa, cioto.
No to teraz mnie spotkasz, to szczeknij.
No. No.
Albo wiesz co, zmieniamy zasady.
No.
Teraz to ja w ciebie wjadę przy pierwszej lepszej okazji.
Tak, kim ty, kurwa, jesteś, szmaciarzu, ty?
Słuchaj mnie, ja się zawsze wiązuję, skurwysynu pierdolony.
Ty, kurwa, szmato, ty wa...
Spotkasz mnie i ci rozpierdolę łeb.
Ale ci wykurwię, ty, kurwa, za te słowo teraz. Ale ci wykurwię.
Rozpierdolę ci łeb, jak tylko przy pierwszej lepszej okazji, tylko cię zobaczę, wjeżdżam w ciebie.
Szmato, sam jesteś, kurwa, skurwysynem, ty. Kurwa, ale Jezu, ale mi się, kurwa, nie mogę takich słów używać, ale kurwa, szmato, to, ale nie, no teraz za te, kurwa, słowo, za te słowo, to ci wykurwię tak na listwę.
Także już bierz sobie, kurwa, koleżków na wszystkie konferencje, bo wiem, że sam nie przyjdziesz, bo będziesz posrany, bo wiesz, że teraz to zrobię, bo ci powiedziałem to już oficjalnie, ja nigdy nie zapowiadam rzeczy, których e, nie kończę, albo chociaż nie próbuję dokończyć.
Dobrze.
Amadeusz, a czemu nie w oktagonie?
Bo to jest pała, bo to jest, kurwa, zwykły pet, Kurwa do kurwa do szczania, kurwa.
No to, ale no to czego, no dobra, to Się powtórzę.
Szmata zajebana.
Dobra, ty se będziesz gadał cały program. Jak dzwonicie do mnie, to dajcie się mi wypowiedzieć.
Tak, tak, tak. Poczekaj, Alan, no.
Amadeusz powiedział, że pomawiał.
No to się powtórzę po raz kolejny.
No.
Pomówił mnie o bycie nożownikiem, śmieć nie odszczekał tych słów i nie dostanie walki, bo następna osoba pomówi mnie o gwałt, a kolejna o pedofilię. I wtedy co, to mam im dać, kurwa, e, zarobić? Bo mnie będą o bycie nożownikiem, o bycie patologią. E, ja nigdy tak nie reaguję jak na tego śmiecia, bo mnie pomawia takie rzeczy, kurwa. E, I tyle. Jak miałem ciężką sytuację, to gadał, że kurwa kogoś z nożem zaatakowałem. No i to było chore po prostu. Jak można takie coś wymyślić?
To Alan, teraz masz chwilę na odpowiedź i zaraz kończymy telefon.
Jeżeli chodzi...
To ja mam... No.
Nie, jeżeli, jeżeli o to sytuację było, to było tak, że kurwa doszły takie informacje do mnie, kurwa, już ja już się nie będę, ja już się nie wpierdalałem. Nie jestem kurwa typem wardęgi, kurwa, że będę, wiesz, dociekał wszystkiego, kurwa, co, co jest w internecie. Po prostu, do, po prostu doszły takie do mnie informacje, że trzymał, kurwa, ten nóż. A jak, jak tam było naprawdę, to tylko oni wiedzą, tak? Więc powiedziałem to, co usłyszałem, tylko i tyle.
No dobra, no ale jeśli to się okazuje, wiesz, <laughs> fejkiem, no to chcesz to jakoś sprostować?
Ale to tylko oni tam wiedzą, tak? Ja, ja dostałem informację z pierwszej ręki, kurwa, tak, co tam się, co tam się działo.
No ale widzisz? I właśnie...
Chłopak, kurwa, leżał tak samo w szpitalu. Więc, kurwa, sam sobie, kurwa, wsadził to.
Panowie, to czekajcie. Ja bym bardzo chciał zobaczyć wasz pojedynek, więc może wykorzystajmy ten moment. Może teraz, Alan, masz czas na naprostowanie i...
Możesz sprostować wszystko?
Ja mu powiedziałem, nie, ja mu powiedziałem.
Ferrari, słyszysz?
Ja mu powie, ja powiedziałem, że dostałem, że dostałem informację, kurwa, z pierwszej ręki, że, kurwa, że, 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 że dostał, kurwa, od niego, kurwa, nożem, tak?
No ja wszystko słyszę, ale ja do tej pory czekałem bardzo długo na to.
I leżał, leżał w szpitalu. Sam sobie na pewno tego nie zrobił. Że, że...
Przeprosisz Amadeusza za to, czy nie? Za te słowa?
Ale za co mam, za co mam przeprosić? Ja powiedziałem, że dostałem, że nie, ja nie powiedziałem, że jest nożownikiem, tylko że dostałem takie informacje.
Amadi.
A to, że to jest różnica.
Mówiłeś, było, jak przecież są szotek, mówiłeś, że
A to jest różnica, kurwa, w plecie.
Ale...
napadłem na Instagramie, się odpaliłeś, że napadłem, kurwa, na kogoś z nożem, stary.
Ale... Amadi, czekaj, ale wychodzi na to, że Alan teraz wycofał swoje słowa, no nie? Także...
No ale no to jak mnie przeprosi, to wtedy, to wtedy możemy usiąść do, do rozmów. Ale to będzie tak jak teraz. Ma okazję powiedzieć, dobra, kurwa, nie wiem jak było, przepraszam i wtedy możemy pomyśleć o tym na nowo.
Alan, to jest wielka okazja.
Alanik, to jest okazja taka jak nigdy.
Myślę, że tutaj duże siano może paść, nie?
Ale widzisz, bo wiesz, coś jak to z mojej strony, musicie też mnie zrozumieć.
Ja, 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 nie. Ja mam, ja mam wyjebane w te siano, serio, ja mam wyjebane te siano, mogę zrobić tak, że kurwa wygrane bierze wszystko, ja mam wyjebane, serio w te siano.
No.
Tylko chcę, jeżeli kurwa szczeka, kurwa, tak mordą, że wyp napierdoli wszystkich w siedem siedem i osiem cztery, to ja kurwa jestem, jestem i czekam cały czas. Czekam cały
No to
Ale ty nie
czas.
mówię.
rozumiesz, że tu nie chodzi czasami o to, żeby się tylko bić, tylko chodzi o to, że nie będę ci dawał ani pieniędzy, ani atencji, bo mówisz, że jestem jakimś nożownikiem.
Ale ja nie potrzebuję kurwa atencji twojej, kurwa.
No to wypierdalaj atencjuszu, żreć gówno, kurwa, psie, a nie ciągle y, skamlasz o walkę, piesku.
A kim ty kurwa jesteś, ty?
To co, panowie, dogadacie się teraz?
Miałeś okazję, kurwa, ma, miałeś, masz okazję sprostować, nie prostujesz, to goń się, kurwa, pecie.
Poczekaj chwilę, Amadi.
Alan,
Ja
Może dojdziemy.
ostatnia... Jest szansa.
powiedziałem, ja go nie będę za nim przepraszał, ja nie będę za nim go przepraszał, tylko ja powiedziałem, że to...
No to kurwa goń się, pecie.
Ko ciągnij kichę, kurwa, farmazonie jebany. Ja nie jestem takim farmazonem przynajmniej jak ty, kurwa.
Ty kurwa, w kichę to ty dostaniesz dopiero, w kichę to ty dostaniesz.
Wszystko dla, dla, dla zasięgów, kurwa, robisz. Niedługo da się wyruchać, kurwa, dla zasięgów, kurwa. Czekamy tylko na jakąś, kurwa, jakiś film.
Jakoś ja nie
No to nic.
Pchają w dupę, kurwa.
skamlam z nikim o walkę, ja nie skamlam, to ty łażysz i płaczesz i pomawiasz ludzi.
Ja nie potrzebuję, kurwa. Ja nie potrzebuję.
Po chuja pomawiasz ludzi, kurwa.
Ja nie potrzebuję.
A Ktoś mi powiedział, to ja powtórzyłem, a jak było, to nie wiem. No to tak.
Ale kurwa, jeżeli chłopak leży, kurwa, w, szpita- w szpitalu po waszej, kurwa, konfrontacji, no to chyba coś w tym musi być, tak?
<laughs> No ale widzisz, ale sam mówisz, że nie wiesz jak było, a łazisz kurwa do internetu i gadasz.
Ale ja powiedziałem, kurwa, nie powiedziałem, że jesteś żadnym jakimś nożownikiem, tylko powiedziałem, że dostałem, że jest, że dostałem taką informację i tyle.
Chłopie, przecież to dla mnie jest wstyd jak chuj. Ale dla mnie to jest wstyd jak cholera, gdzie kurwa, żeby, żeby mnie oskarżano o jakiś napad z nożem. To wstyd, stary, ja jestem normalnym człowiekiem. To ty jesteś jakimś patologią chodzącą. Ja bym w życiu nikogo z nożem nie zaatakował.
Znaczy nic, walki w oktagonie z tego co Amadeusz mówisz, no nie będzie, ale może być wasza walka na po prostu ulicznych zasadach, Dirty Street Boxing.
Dobra, słuchaj.
Dziękujemy ci, Amadeusz, za telefon.
No, siemano.
Merytoryka za nami.
Tak, merytoryka za nami.
To ja bym jeszcze zapytał, bo y, Alan rzucił takie, że nasterydowane. To jak sam się przyznajesz do sterydów, to co to ma do znaczenia, czy Amadeusz jest nasterydowany, czy nie?
Ale nie, powiedziałem, nie, ale nie, że...
Bo przed chwilą tak powiedziałeś, tą nasterydowaną kurwę to bym...
Nie, ja powiedziałem nie na sterydach, że jest napompowanym kondonem.
No, powiedziałeś o sterydach.
Napompowany? Nie, nie powiedziałem na sterydach.
Powiedziałeś o na, na, nasterydowany.
Nie, absolutnie, nie.
Powiedziałeś takie słowo.
No powiedziałeś.
Kiedy? Tak?
Powiedziałeś, no widzisz.
No, przy, przy okazji turnieju tam.
No tak. Coś, coś, coś takiego, że się jebnął.
No, jak o turniej cię pytali, powiedziałeś nasterydowany, ja tak mówię, no sam się
Że tlenu nie ma.
Nie, ja powiedziałem napompowany kondon.
przyznajesz. No nie, no zobacz, no i...
No to dobra, no to, to spoko, no ale ja też, ja też biorę, no.
No tak, no dlatego, <laughs> dlatego tego nie rozumiem, czemu go...
Ale nie, ale ja... Ale nie to, że na, nasterydowany. Ja wcześniej, kurwa, mówię, wcześniej brałem ten, wcześniej brałem hormon, ale to nie, hormon to nie jest jakiś, kurwa, steryd, to są normalnie też biorę.
No ale